Cześć, z tej strony Roles, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się Berettą M osiemdziesiąt cztery F S. Jest ze mną Adi.
Siema.
I sprawdzimy naszą celność oraz y, celność tej wiatrówki i ogólnie moc w slow motion i różne takie bajera, więc zapraszam do oglądania. Beretta M osiemdziesiąt cztery F S kontra kilka tutaj celów. Jak widzicie, na pierwszy ogień jest Powerade, potem jest puszka po szmraju, potem jest co? To jest chyba po Mirindzie, potem większa puszka po szpreju, a na samym końcu jest garnuszek.
Mirinda.
Więc teraz zobaczymy moją zwinność, celność i ogólnie, a potem Adi się popisze. Oj, tam lata jakiś ptak. Dobra. O, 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 wyleciał. <laughs> Dobra. Więc bierzemy naszą beretkę ładną. No i tak. Mie- będziemy mierzyć czas, czy nie?
Nie no, po prostu ile strzałów, ile trafień. Czy, czy uda się pięć na pięć, czy...
Dobra. Dobra, jeden nie trafiłem. Z takiego bliska bliet. Okej, siadło. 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 Nie siadło. Siadło. Czyli moja celność to dwa nietrafione i reszta trafiona, więc dobra.
Dwa razy nie trafiłem.
Poprawiamy cele i za chwilę wiatróweczkę przekażę Adiemu. Na początku może ją save'nę. Dobra. Proszę bardzo, przekazuję broń. Odkręcam kamerę. Poczekaj, jeszcze nie strzelaj.
Dostało czy nie?
Nie. Teraz.
No. Za wysoko.
No, Arek, u ciebie z celnością, powiem szczerze, gówno. Te twoje...
Pierwszy raz strzelam z tego.
Twoje kuleczki dla dzieci, kurde, w ogóle nie uczą celu.
Dobra. Zaraz zobaczymy.
celu. Dobra, to teraz...
Jedna kulka została.
Yy, no. Dobra. Elegancko. To teraz tak, ładujemy magazynek do pełna i teraz zobaczymy, jak ja się spiszę znowu. Jeszcze dołożymy Freeway Cole jako cel, który będzie najdalej, czyli momencik. Tyn, tyn, ty, ty, tyn, tyn, ty, tyn, tyn, ty, tyn, tutaj. Czyli to jest całkiem daleko. Pyk. Dobra, stoi. No i dobra, poprawiamy cele.
Ile ja miałem? Już nie trafione.
No nie wiem, zobaczymy na nagraniu. Dobra, więc ładujemy tutaj nasz kochany Adi magazyneczek. I za chwilę sobie postrzelam ja. Oj. I ostatni cel.
Weszło.
Proszę, Adi.
Dziękuję.
Trzeba poprawić cele.
Dziękuję.
No, Areczek się ładnie popisał.
Jedno pudło.
Elegancko. I tak. Spróbuję teraz bez żadnego y, zeza trafić wszystkie y, cztery, pięć, sześć celów. Było, bo się zaczęła trząść.
Weszło, weszło.
Tutaj to nie mam pytań w ogóle, jak ona odlatuje. O, czyżby? Uda mi się achievement zbyć? Nie.
Nie.
<laughs> Dobra, jedno chybienie tak jak Arek. Jak Adi znaczy. No co? No co? Weszło. Z, od, z rykoszetu, ale weszło, słyszałeś?
No właśnie tak nie za bardzo.
Wesz, weszło. Na kamerze będzie słychać, na pewno.
No.
Weszło. Słychać było nawet. Ostatni cel. Wow, ale mi rękę do tyłu odrzucił blowback. Dobra. Jedno chybienie, plus z rykoszetu.
Dwa.
Nie, z rykoszetu ładnie siadło.
Ale jeszcze butelkę raz nie trafiłeś.
<laughs> Dobra, niech będzie. Na razie Arek jest lepszy ode mnie w strzelaniu, no.
Dobra, jeszcze trzecia runda. Ja. Zobaczymy, czy mi się uda bez,
To proszę.
bez żadnego pudła. To trzecia runda. Moja kolej. Zobaczymy, czy mi się uda bez pudła.
Bez żadnego pudła. No i dupa.
No niestety.
Tak samo dwa pudełka. W O F.
No, ale tak szybciej próbowałem strzelać.
Wiem, widziałem.
Nie jest tak źle. To teraz strzelanie dynamiczne. Teraz sobie wykonamy trasę dynamiczną. Pierw z tego miejsca ostrzeliwujemy tamten cel, puszkę. Podbiegamy do tego miejsca. Tutaj ostrzeliwujemy trzy cele. Przechodzimy tutaj, nie możemy wejść w ten piasek. I tutaj mamy do ostrzelania dwa cele. I teraz nie liczy się ilość naboi wykorzystanych, tylko czas. Kto zrobi szybciej? Kto szybciej strąci wszystkie cele? Zapraszam. To zaczynamy tą konkurencję.
Teraz czasu nie będziemy sobie mierzyć, ale czas startuje od jego pierwszego wystrzału i czas dodam wam w po-, podprodukcji. Trafiona?
Dostała?
Nie. Teraz.
Wydawało mi się, że dostała, ale okej. Dobra, to teraz Mateusz.
Dobra, moja kolej. Strzelanie dynamiczne. Trochę się stresuję, że dam dupy po całości, ale będzie dobrze, zobaczymy.
Będzie dobrze.
Dobra. Position.
Z tego chcesz?
Idź tam do, do połowy, tak jak ja. I proszę tylko, żebyś mi nie wybiegł z drogi, wiesz o co chodzi. Dobra. Gicik. Ciekawe, czy zrobiłem to szybciej.
Zobaczymy w postprodukcji.
W postprodukcji i teraz... Teraz czekaj, staniemy koło siebie. I teraz w postprodukcji trzy, dwa, jeden. Okej, ostatnia konkurencja na dzisiaj. To trzy strzały posiadamy, patrzcie. Są tylko trzy strzały. I musimy trafić z tego miejsca, czyli stojąc tu, do tamtego celu, który jest tutaj. Momencik.
I mamy na to trzy strzały. Więc dobra, pierw do tego zadania podejdę ja. Okej, ustawienie, pozycja. Okej, lecimy. Trzy strzały. No, jeden dupa. Okej, za drugim.
Weszło.
I dobra, sprawdźmy, czy uda mi się dwa chociaż trafić. Nie.
Jeden strzał. Trafiony.
Jeden, jeden trafiony na trzy. Dobra, teraz y, załadujemy kolejne trzy kulki i zobaczymy, jak sobie poradzi nasz Adi. Proszę bardzo, ładuję trzy kuleczki. Są trzy?
Są trzy.
Ok, więc bez żadnych cięć. Załaduj. I dobra.
Kurde.
O. Dobra, tak samo jak ja. Jeden na trzy. Okej, to jeszcze ja mam trzy strzały i Adi ma trzy strzały i zobaczymy, jak to będzie.
Druga runda. Trzy kuleczki w magazynku. Przekazuję Mateuszowi.
Okej. Pozycja. Od rykoszetu, ale weszło, więc jeden.
Tak, tak, wiesz.
Dwa trafione. Trzy trafione. Okej. Po ostatnim strzale nasz zamek zostaje w tylnym położeniu. Teraz Adi załaduje sobie trzy kulki, zobaczymy, jak mu pójdzie. I zobaczymy, jaki będzie wynik. Pokaż trzy kulki. <laughs> Specjalista, kurde. Trzy kulki. Ostatnia rundka. Adi strzela. No i dobra, zobaczymy. Jeden.
No niestety.
Niestety tylko raz. Czyli tą konkurencję bez porównania wygrywam ja.
Pierwszą ja wygrałem, trzecią ty.
Nie, pierwsza to była bez... A no tak, były tylko dwie konkurencje, czyli mam remis.
Trzy były.
Trze... Pierwsza to nie było konkurencją, po prostu sobie strzelaliśmy.
Można nazwać konkurencją.
No dobra, no to w takim razie Nie wiem, uzna- uznajemy remis, czy... czy...
Jak na razie remis, a ro- rozstrzygnie się jeszcze z tą dynamiczną, jak wyjdzie.
A no tak. No dobra, to w takim razie teraz zobaczymy tabelę wyników. Okej, więc dzięki Adi za konkurencję.
Dzięki.
Miło się strzelało. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się.
Cześć.
Strzałka.